Buongiorno tutti! Tak, to znowu ja, dalej w tym samym miejscu. Siema. Totalnie zapomniałam cokolwiek, co miałam wam powiedzieć, ale tak, dzisiaj pomyślałam, że pogadamy o biznesie modowym, jak to działa. Od pokazów mody aż po fast fashion, pogadajmy o fenomenie biznesu modowego i tego, dlaczego zachwycamy się jakimiś kreacjami, podczas gdy cały świat płonie i nie dzieje się zbyt dobrze, a nasza rzeczywistość coraz bardziej przypomina Igrzyska Śmierci. Hej, mam na imię Natalia. Zaczynamy. Moda to zdecydowanie ciekawe, wykluczające i dość drogie hobby. Wiele osób pragnie połączyć swoją pasję do mody z pracą codzienną i zarabiać w ten sposób na swoje życie, oglądając pokazy mody i pisząc do magazynów o różnych rzeczach, które się wydarzyły. Fajna, fajna wizja rzeczywistości. Także jeśli należysz do tego grona, które pragnie pracować w przyszłości w branży kreatywnej, to mam nadzieję, że ten filmik trochę wyjaśni Ci cały biznes ukryty za branżą modową, a jeśli nie, to jestem pewna, że znajdziesz coś dla siebie, bo to jest dosyć ciekawy temat i dzisiaj rano musiałeś się ubrać, to prawdopodobnie Ciebie też dotyczy. Moda to biznes prowadzony przez ludzi, którzy sprawiają, że wygląda on trochę bardziej jak branża rozrywkowa. W dzisiejszym filmiku powiemy sobie, czym jest moda, wyjaśnimy cykl trendu i dlaczego był on od zawsze z nami, skupimy się na segmentacji mody, a także na pokazach, projektantach. Zacznijmy od wyjaśnienia sobie, czym jest moda. To zjawisko obejmujące szerokie spektrum dziedzin, od ubioru i dodatków po styl życia i sposób bycia. To sposób wyrażania siebie, kształtowania tożsamości oraz komunikowania się ze światem oraz komunikowania tego, kim się jest i co się wyznaje. Ubrania a moda to dwie zupełnie inne rzeczy i chociaż obie są ze sobą powiązane, to jednak wiele osób nosi ubrania, ale my dzisiaj skupimy się na tych, co noszą modę. Jednak moda jako przemysł to przede wszystkim ogromna gałąź gospodarki. Obejmuje projektowanie, produkcję, dystrybucję, sprzedaż odzieży, obuwia, dodatków. Jest napędzana przez innowacje i kreatywność ludzi, chociaż w ostatnim czasie mogliśmy zaobserwować dużo powtarzalności i tak naprawdę nic świeżego i nowego na scenie się nie dzieje. W wielu wypadkach w tej chwili moda jest bardzo medialna, pokazowa, bardzo taka szokująca, wyzywająca albo prowokująca, po prostu ma wzbudzić takie skrajne emocje. Już nie jest za bardzo powiązana też z tym, co czujemy i jak się identyfikujemy, bo wiele osób po prostu preferuje kostiumy. Przede wszystkim ubranie służyło jako narzędzie do głoszenia swojego statusu w społeczeństwie. Dlatego mieliśmy bardzo fancy schmancy, drogie, zdobione kreacje wśród zamożnych ludzi. A na chwilę obecną mamy do czynienia z Quiet Luxury, które symbolizuje status i bogactwo i dobrobyt. Pierwsze trendy powstały już w 1825 roku, a człowiekiem, który wymyślił trendy, a także jako pierwszy umieścił metki na ubraniach, był Charles Frederick Worth. Pochodził z Londynu, jednak szybko zrozumiał, że Paryż to miejsce, w którym należy teraz być, jeśli interesujesz się modą, szybko się przeniósł, a także wymyślił haute couture, czyli wysokie krawiectwo. To właśnie on zaczął wyznaczać, co w tym sezonie, co o tej porze roku tak naprawdę jest modne do noszenia Co kobiety powinny nosić, a także w jakiej kreacji najlepiej się zaprezentować w danym sezonie. Także jego pomysł został po prostu skopiowany przez marketingowców i ludzi z branży i kontynuowany aż do dziś, gdzie możemy zaobserwować masowe mikrotrendy wśród TikToka. To było nieuniknione, to się po prostu przyspieszało i działo od ponad 200 lat. Prawie 200 lat, sorry. Cykl trendów w modzie opisuje to, jak nowe style są wprowadzane, jaki jest proces ich adaptacji przez masowy rynek, a potem oczywiście spadek. Ale pierwszym etapem jest oczywiście innowacja, czyli nowy trend jest wprowadzany na rynek. Innowacja jest ściśle powiązana z procesem wprowadzenia, gdzie pokazy mody, projektanci, media, influencerzy prezentują dany trend. Dzięki TikTokowi i Instagramowi jest to prostsze niż kiedykolwiek, bo wszyscy w tym samym momencie możemy mieć dostęp do tego jednego wydarzenia, które tak naprawdę napędza potem całą sprzedaż na rok, aż do następnego pokazu mody. Następnie mamy proces adaptacji, czyli poszczególne mniejsze marki starają się przekazać ten trend do jak największej grupy społecznej, która również chce uczestniczyć w tym trendzie i nadrobić zaległości. Szczyt jakiegoś trendu, czyli już mamy tutaj do czynienia z masową produkcją, marki fast fashion zaczęły adaptować ten trend, jest to maksymalna popularność trendu. Możemy to szczególnie zaobserwować przy torbie Uniqlo, torbie COS, balerinach Ganni i z czego tam jeszcze? Sweter w paski. W momencie, w którym widzimy to już na co drugiej influencerce w social mediach, to możemy się domyślić, że to jest już szczyt tego wszystkiego i oczywiście na wieszakach w sklepach to jest już szczyt, a potem będzie tylko gorzej i mamy spadek, czyli zmniejsza się popularność, zmieniają się preferencje, generalnie już rynek, który to zapoczątkował, już przeszedł do następnego trendu, zanim wszyscy ludzie inni zdążyli się tym nacieszyć, także oni już zaadaptowali nowy trend i zaczynamy od początku, bo interesujemy się po prostu czymś innym, podczas gdy poprzedni trend wygasa. I jest on taki sam od 1825 roku. Jedyne, co się zmieniło, to szybkość tego, bo w dawnym czasie trendy trwały przez lata, dekady, lata, miesiące. W tej chwili są to sezony, tygodnie, miesiące może. Czasem jedne wakacje typu Coconut Girl albo Strawberry Girl, albo takie te, wiecie, estetyki niektóre dziwne, bo oczywiście są estetyki, które trwają od lat, typu Dark Academia i są dalej w modzie, nadal są jakby szanowane, nie wiem, nadal są użytkowe, ludzie je noszą i preferują, jednak są też takie, które nie są takie cool. O, mocna herbata. Zadaniem projektantów mody jest znalezienie właśnie tego piku, tego jednego elementu, który sprawi, że ludzie będą chcieli to nosić. Materiały na stworzone kolekcje są wybierane 2 lata przed.
przed pokazem mody. Także te trendy są już jakby zaplanowane za 2 lata, na trendy na za 2 lata już takie portale jak na przykład WGSN, jeden z największych portali do trend forecastingu, czyli do przewidywania trendów wśród ludzi, właśnie tym się zajmuje, właśnie to przewiduje i trend forecaster to jest cały zawód, cała kolumna, którą można się zajmować w branży modowej. Także projektanci razem z trend forecasterami i różnymi innymi organizacjami i różnymi innymi projektantami też projektują kolekcje na potrzeby na za 2 lata. Wiele elementów skupia się też na tej ponadczasowości i innowacyjności, jednak nie każdy może być tweedową kurtką Chanel czy marynarką Diora. Wielu projektantów skupia się właśnie na tym, żeby wbić się w ten trend, żeby zapewnić co? Sprzedaż. Liczy się sprzedaż. Musisz tu sprzedawać w tej branży, a to nie jest tania zabawa. Oczywiście nie jest to goal wszystkich projektantów, żeby wbić się w ten pik. Wielu z nich szuka swojego segmentu na rynku, gdzie mogą po prostu zaspokoić potrzeby niewielkiej grupy ludzi. Tak naprawdę historycy mody to są osoby, które doskonale wiedzą, jaka moda była przez ostatnie lata, to wiele firm tak naprawdę nie współpracuje z historykami mody. Nie są to osoby zaangażowane w proces produkcji czy w proces przewidywania trendów, także to było dosyć ciekawe, bo wydawało mi się, że to są właśnie najbardziej cenione umysły w branży, podczas gdy nie, to są dalej historycy, oni nie są, po prostu nie są brani pod uwagę w tym wszystkim. Jako trend forecaster wiedza na temat historii mody i tego, jak to przebiegało, byłaby bardzo pomocna. I tak naprawdę wydaje mi się, że wielu właśnie historyków mody mogłoby się przekształcić w trend forecasting, żeby zapewnić sobie życie jakiekolwiek. Ale w tej chwili możemy przejść gładko do momentu wybiegu mody, czyli najważniejszego wydarzenia w kalendarzu mody. Fashion show nie jest dla klientów, o ironio. Jest, chociaż kupujący są tutaj kluczowym elementem, najważniejszym i to my będziemy się tym cieszyć i sprawiać, że ten trend będzie żyć jeszcze dłużej i potem kupować te rzeczy na wyprzedażach lub nawet w pierwszej turze, to nie, fashion show nie jest dla nas. Fashion show jest dla tych, którzy pomogą sprzedać, czyli przede wszystkim dla dziennikarzy, dla kupców, dla właścicieli sklepów, dla VIC, czyli High Purchasing Power, czyli dla klientów z wysoką, po prostu bogatych ludzi, tak ładnie, żeby to nazwać, to z dużą mocą zakupową. W ostatnich czasach mogliśmy też zaobserwować po prostu wzrost influencerów podczas fashion show. Wielu z nich nie interesuje to, co się dzieje. Dla branży influencerzy są narzędziem, banerem reklamowym, który pomoże im nawet niekoniecznie sprzedać tą kolekcję, bo wielu influencerów ma po prostu zupełnie inną grupę odbiorców, którzy tylko aspirują na ich styl życia, a nie posiadają podobnego. Więc są oni odpowiedzialni bardziej za ten pierwszy etap sprzedaży, czyli przynoszą świadomość. Budują tą świadomość wśród konsumentów, że dany produkt jest wypuszczony na rynek i że jest on dostępny tu i tu, że jest takiej marki.
Takimi influencerami i dziennikarzami są na przykład Brenda Hashtag, która jest znaną dziennikarką i influencerką z Berlina. Dajcie znać, czy ją znacie, bo dla mnie to jest po prostu... I mam obsesję na punkcie jej podcastu, bardzo lubię czerpać z niego ogromną ilość wiedzy. Ona w bardzo inteligentny sposób połączyła swój zawód dziennikarza, dziennikarki, eksperta mody vintage i influencerki. Bo jednak jeśli jesteś miksem influencera i dziennikarza, to dla marek jest to dodatkowy plus, ponieważ mogą mieć dwa w cenie jednego. Podobną rzecz robi Bliss Foster ze swoim kanałem, gdzie publikuje on relacje z Fashion Weeku. Jednak oboje otwarcie mówią, że nie jest to łatwa branża. Wiele osób ma jeszcze dodatkowe zajęcia, gdzie moda jest tylko ich hobby i spełnieniem, ale muszą się wspomagać jeszcze dodatkowymi pracami. I to bardzo trudne i rzadkie, żeby utrzymywać się całkowicie z na przykład dziennikarstwa modowego albo influencerstwa modowego. Jeśli nie jesteś sprzedającym influencerem. Marka PR-owo wysyła ci ubranie, płacą ci za to, żebyś to opublikował i generujesz sprzedaż, bo to jest drugi typ influencera. Tego, który naprawdę sprzedaje niesamowite ilości ubrań tylko i wyłącznie dlatego, że ma coś na sobie założone. Niektórzy mają naprawdę niesamowitą moc sprzedażową. Ci influencerzy też są ważni i są oni bardzo komercyjni. Jednak nie każdy umie to zrobić. Wybieg mody, fashion show całe, będę mówić po prostu po angielsku. Wiem, że dla niektórych to jest trochę bardziej takie nie okej, ale ja naprawdę uważam, że tutaj spalszczanie tego wszystkiego jest trochę takie, nie wiem, wolę po angielsku, po prostu sorry, jeśli kogoś to boli, ale fashion show są głównie dla mediów. Klasyczny wybieg mody jest w kształcie litery T. Oczywiście modelki wychodzą, przechodzą przez cały catwalk, na końcu pozują, a następnie wracają z drugiej strony i to jest bardzo klasyczne, jednak powoli marki modowe odbiegają od tego schematu, ponieważ jest on oczywiście, że nudny już dla nas i nie jest niczym niezwykłym, więc wiele osób skupia się na bardzo dziwnych, charakterystycznych, współpracują z architektami, merchandisingiem. Z ludźmi odpowiedzialnymi za merchandising całego pokazu. Jest to skupione na tworzeniu zupełnie innego świata, więc ta scena już, ten klasyczny catwalk powoli staje się zbyt nudny dla ludzi. Z przodu mamy również różne sektory i w zależności od twojego numeru na zaproszeniu, tak będziesz szukać swojego miejsca. Jest to na przykład B37, czyli rząd B, siedzenie 37. Oczywiście mamy też front row, czyli ten miejsce dla celebrytów, pierwszy rząd, w którym każdy chce siedzieć, ale nie wiem, czy jest aż taki wygodny, bo musisz bardzo wysoko trzymać głowę przez cały pokaz. Dużo zależy od umiejscowienia catwalku, także tak wygląda mniej więcej. Poza tym mamy oczywiście backstage, który jest podzielony na cztery sekcje. Mamy beauty i włosy, mamy ubrania, mamy jedzenie, a także przestrzeń dyrektora kreatywnego.
Typy rynków. Mamy haute couture, czyli wysokie krawiectwo. Jest to bardzo, bardzo ekskluzywna moda, ręcznie wykonane ubrania i aby projektować dla hot, przepraszam. Wymagania do projektowania, zakwalifikowania się do projektowania haute couture to posiadanie minimum 15 pracowników, którzy są zatrudnieni pełnowymiarowo, ręcznie wykonane elementy ubrań, projektowanie minimum 50 oryginalnych elementów garderoby rocznie i takie domy mody jak Chanel, Dior, Valentino, Schiaparelli projektują do dziś haute couture. Następny segment, typ rynku to prêt-à-porter, czyli ready to wear, czyli po prostu gotowe elementy ubrań. Te lubimy, to jest moda użytkowa, jest nadal niedostępna cenowo dla 90-99% ludzi na świecie, jednak są to właśnie takie marki Comme des Garçons i są to elementy od razu gotowe. Diffusion albo Bridge to na przykład Calvin Klein, Gestus. Są one bardzo dobrze sprzedawalne wśród entuzjastów mody, którzy są gotowi wydać każde jedne oszczędności na właśnie tego typu elementy ubrań, żeby tylko móc się pochwalić, że mają coś takiego w szafie. It's me, hi, I'm the problem. Każdy ma jakieś hobby, ok? Uważam, że życie bez hobby jest bardzo smutne, a moje to akurat moda. Wybrałam jedno z bezpieczniejszych. To nie jest żaden sport ekstremalny, typu Formuła 1, czy jakieś zawody sportowe, czy nie wiem co. Wybrałam naprawdę bezpieczne hobby. Drogie, ale bezpieczne. Mamy też modę masową, która jest szybko projektowana, w bardzo nieetycznych warunkach, zmieniana bardzo często w Zarze co 2 tygodnie, jednak na Shein możemy zaobserwować 10 tysięcy nowych styli dziennie. To nawet nie są elementy ubrania, to są style, które mają po kilka elementów ubrań dziennie. A do tego segmentu należą też również takie marki jak Uniqlo. Pod ostatnim filmikiem zapytałam Was, za co uważacie Uniqlo, czy to moda fast fashion, czy nie. I pomimo tego, że nie zmieniają oni swojej kolekcji tak często, tworzą basiki, tworzą jakościowe ubrania, to jednak jeśli posiadasz około 2400 sklepów na całym świecie, taka ilość ubrań nie może być sustainable, długotrwała, etyczna i przyjazna dla środowiska. Także pomimo tego, że nie robią aż takiej krzywdy środowisku i nie zmieniają swojej kolekcji tak szybko, to jednak nie są też do końca etyczni i eco-friendly. Nie można ich zaliczyć do slow ani fast fashion, więc są takim innym segmentem razem z marką Arket, COS czy Other Stories. Absolutnie nie mam tutaj zamiaru shamingować kogokolwiek za kupowanie fast fashion, ponieważ jeśli nie masz wszystkich informacji, nie możesz podjąć odpowiedzialnej decyzji zakupowej. Wiele marek stara się ukryć lub zatuszować ten swój łańcuch dostaw lub to, co robią z nieużytymi elementami garderoby. Jest to trudne w tej chwili, żeby podjąć świadomą decyzję, pomimo tego, że mamy dostęp do naprawdę ogromnej ilości informacji, to nadal nie jest to proste, żeby podjąć dobrą i mądrą decyzję zakupową. Także znaczy, no, też nie uważam, że w 2024 roku ktokolwiek mógłby nie wiedzieć, co rynek fast fashion robi.
modzie, a szczególnie jak widzimy cenę 5 euro za koszulkę, to możemy się zastanowić, jakby jakim cudem to jest 5 euro, jeśli osoba, która to wyprodukowała i to zostało jeszcze przetransportowane do tego kraju i do tego sklepu i opłacone za to zostały rachunki i pracownicy i lokalizacja, jakim cudem to 5 euro może być etyczną kwotą za zapłacenie za koszulkę. Nasze nawyki zakupowe trochę się mocno zepsuły, przez to, że ten rynek jest coraz bardziej oblężony przez śmieciowe ubrania, nie możemy tego nazwać inaczej, to są bardzo śmieciowe ubrania, które niszczą świat, gospodarkę, kraje trzeciego świata, a już niedługo też nasze. Na całe szczęście Unia Europejska wprowadza regulacje, które na chwilę obecną są po prostu wprowadzane, bo to jest już wymagane. Nie ma zmiany, jeśli nie ma wymogów, także to się dzieje, bo jest źle. Ale tak, mniejsza. Czasami widzimy również współpracę dużych domów modowych, takich jak na przykład Gucci z North Face, czy Karl Lagerfeld, czy Mugler z H&M-em. Ma to za zadanie trochę otworzyć się na nowy market ludzi, którzy nie są w stanie zapłacić za tego typu elementy w normalnej cenie, jednak są to zawsze, zawsze elementy wykonane w gorszej jakości. Nie tak szalone, ekskluzywne, są bardzo takie mid. Takie bardzo ogólne, tak żeby po prostu się sprzedały. Także ma to cele czysto marketingowe, sprzedażowe. Chociaż te współprace z 2008 roku, na przykład współpraca Comme des Garçons z H&M-em czy Karl Lagerfeld, to są całkiem okej elementy. Miałam okazję tutaj zobaczyć w vintage shopie. Te rzeczy są lepszej jakości, nie są jakiejś niesamowitej pewnie jakości, ale na pewno lepszej niż teraz obecne ubrania i obecne współprace, jak na przykład mieliśmy ostatnio współpracę Muglera z H&M-em. Także te stare kolekcje współpracowe, pomimo tego, że były gorszej jakości, to i tak są lepsze niż teraz, więc wybór jak zawsze należy do Was. W modzie mamy 4 sezony, mamy jesień, zima i wiosna, lato. To są takie, powiedzmy, obowiązkowe sezony, które marki modowe nie pomijają tych sezonów, bardzo im zależy na promowaniu się podczas tych wydarzeń, ponieważ jeden pokaz mody napędza sprzedaż na cały rok. Jednak dodatkowe, opcjonalne to resort i pre-fall, czyli przedjesienny. Wielu projektantów narzeka właśnie na te nowe sezony i masowe pokazy, bo to wymaga od nich bezustannej pracy i projektanci jednocześnie nie mogą sobie pozwolić na zwolnienie tempa, no bo konkurencja nie śpi. I oto mamy wyścig szczurów na zupełnie innym szczeblu piramidy, <laughs> zwanej również kapitalizmem, ale no cóż, trzeba zadowolić inwestorów, a tak długo jak znajdują... O, ktoś zapomniał wyłączyć alarm i wszedł do domu. Okej. Albo to złodziej, nie wiem. Ja tu nie mieszkam. Także nikt nie potrzebuje tylu ubrań, jednak one dalej będą produkowane, bo trzeba zadowolić inwestorów. Główne miasta mody to przede wszystkim Nowy Jork, Londyn, Mediolan i Paryż i w takiej kolejności są prezentowane właśnie kolekcje. A coraz więcej miast organizuje również swoje fashion weeki, takie jak na przykład w Krakowie mamy w Polsce mamy w Krakowie, organizowany przez Szkołę Artystycznego Projektowania Ubioru. Jest to Fashion Week, który bardziej pokazuje kolekcje uczniów, studentów, ale jest to spoko wydarzenie, właśnie tak, żeby sobie wyobrazić, jak mógłby wyglądać pokaz mody, pomimo tego, że większa część widowni to ludzie zaproszeni, szukający młodych talentów i rodzice, ale jest fajnie. Mamy też we Wrocławiu, w jakiś czas temu był w Łodzi bardzo głośny cały Fashion Week, na chwilę obecną nie wiem, czy coś się dzieje, ale ku mojemu zaskoczeniu nie ma Fashion Weeku w Warszawie. Ale dajcie znać, jeśli wiecie coś innego, bo wydaje mi się, że tam nie ma Fashion Weeku. No i poza Polską, no to jest oczywiście Kopenhaga, Szanghaj, Seul czy też Dubaj. Wydaje mi się, że w Dubaju jest Fashion Week, ale nie jestem w 100% pewna. Jak dostać się na Fashion Week? Przede wszystkim bądź bogaty, stwórz swoją kolekcję i zgłoś się. Do tego można się zgłosić i oczywiście musisz zapłacić. Nie dość, że za kolekcję, za transport tych rzeczy, za modelki, za współpracę, za pomoc i płacisz za wystawienie siebie na Fashion Weeku, no to bądź bogaty i załóż swoją markę. Zostań dziennikarzem, specjalizuj się w branży modowej, bądź influencerem, dostaj zaproszenie i bądź swego rodzaju medium, które będzie promowało wydarzenie. Załap się do agencji, która organizuje te wydarzenia, no bo oczywiście Fashion Week to przede wszystkim też organizacja, duża ta część produkcyjna, gdzie są światła, oświetlenia, kamerzyści, co tam jeszcze może być, PR-owcy, osoby odpowiedzialne za backstage, osoby, które pomagają ubierać ludzi, osoby, które przywożą jedzenie, organizatorzy, tacy koordynatorzy. Jest jeszcze oczywiście reżyser planu, który jest jeden na całą agencję i często jest wynajęty z agencji lub działa jako freelancer lub ma swoją agencję. To też jest bardzo ważna osoba podczas pokazu. Także możesz mieć taką pracę lub możesz zaproponować swoje umiejętności, tak jak na przykład ja to zrobiłam w Krakowie i we Wrocławiu, że tworzę content, umiem tworzyć wideo i mogę się zaproponować jako darmowa pomoc, bo nie możemy za bardzo oczekiwać albo jako makijażysta lub fryzjer, ci ludzie wszyscy są tam za darmo. Raczej idą tam jako wpis do portfolio i pomimo tego, że sam Fashion Week w sobie zarabia na cały rok sprzedaży bardzo często, to osoby decydujące się na współorganizowanie tego wydarzenia, no bo jak inaczej nazwać modelki, fryzjerów, makijażystów, czy właśnie pomoc, no współorganizatorzy, współtwórcy, te osoby decydują się na pracę za darmo właśnie podczas Fashion Weeków, bo to wpis do CV i to prestiżowe wydarzenie. I na tym właśnie marki modowe trochę wykorzystują całą ekscytację młodych ludzi branżą i wydarzeniem. No ale tak, jakby tak to działa po prostu. It is what it is. Business to business. Oczywiście osoby, które są tam wynajęte jako dziennikarze, to raczej nie są opłacani z Fashion Weeku, tylko właśnie ze swojej pracy, z agencji, żeby potem dostarczyć po prostu wiedzę i materiały i stworzyć artykuł na podstawie tego, co widzieli i potem wysłać to w świat i sprzedawać dalej, także oni jak najbardziej są opłaceni, mają z tego pieniądze, ale osoby z backstage'u zazwyczaj nie. Modelki też, z tego co wiem, nie wszystkie, oczywiście te topowe pewnie dostają jakieś kwoty, ale są to minimalne w porównaniu do kampanii czy komercyjnych, zleceń. Raczej catwalk dla nich jest wpisem do CV i prestiżowym wydarzeniem. No i mamy takie marki, które są skupione głównie na dziedzictwie i tym takim długotrwałym korzeniach i tym wszystkim mega, takie jak na przykład Gucci, Chanel, Fendi, Dior, Prada, to marki z historią, które na chwilę obecną przemieniły się trochę bardziej w marki komercyjne i trochę takie bardziej sprzedażowe, ale tak, one są nadal uważane za te marki z ogromną historią. No i też kreatywne, jak na przykład Collina Strada, Craig Green czy Peter Do, albo Peter Do, przepraszam, nie jestem pewna. No i mamy też mix, który robi i kreatywne projekty, i mają historię, jak na przykład Margiela, Mugler. Oczywiście jest jeszcze dużo innych segmentów, dużo innych marek, które prezentują się na Fashion Weeku, jednak to są takie te trzy kategorie, do których chciałam Wam to posegregować. Oczywiście jest to subiektywna opinia oparta na innych źródłach, gdzie znalazłam po prostu ten segment. Ja się z nim osobiście zgadzam, Wy oczywiście nie musicie, ale to by był biznes modowy w skrócie, jak to działa, jakie są tutaj rodzaje pracy. Oczywiście jest jeszcze duża część, o której nie powiedziałam, jest to takie szybkie przedstawienie tego piku, który jest w sumie najważniejszym wydarzeniem, skupionym wokół właśnie fashion show i pokazu i promocji i Fashion Weeku, który czasem trwa miesiąc. Na chwilę obecną dalej kontynuuję swoją przygodę w Mediolanie, od nauki przez pracę aż po Fashion Week i powrót do domu, bo nie chcę tu mieszkać. Mediolan jest strasznym miastem, jeśli chodzi i naprawdę Włosi nie potrafią się ubrać, to jest moja opinia po tym na razie miesiącu w Mediolanie. Ci ludzie nie potrafią się ubrać, chociaż też trafiłam na najgorszy sezon, bo ja nienawidzę mody na lato osobiście. Ale tak, jestem ciekawa, czy traktujecie modę jako hobby, czy może zamierzacie pracować w tej branży, albo może pracujecie już w branży modowej. Jestem bardzo ciekawa, jakie są wasze doświadczenia i przemyślenia. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na inne social media i inne filmy. See ya! Widzimy się może jutro, bo chcę wrzucać bardzo często filmy.